Pan Jezus powiedział do ludzi zasadniczo tylko jedno zdanie, w którym użył słowa nienawiść. Jezus, jak pewnie doskonale wiesz, generalnie nie wzywał do nienawiści, wzywał głównie do miłości, natomiast zdarzyło mu się raz powiedzieć straszliwe zdanie. Kto nie ma w nienawiści ojca i matki, Łukasz czternaście dwadzieścia sześć. I tutaj koniecznie musimy zadać sobie kilka ważnych pytań. Ile decyzji w moim życiu wynikało z oczekiwań rodziców? Ile z tego, co obecnie robię, ma związek z tym, czego oczekują ode mnie w domu? Ile rzeczy robię w swoim życiu tylko dlatego, że rodzice lub rodzina zakazali mi je robić? Często wydaje nam się, że jeśli się buntujemy, czyli kiedy rodzice coś mówią, a my robimy dokładnie odwrotnie, wtedy jesteśmy naprawdę wolni. Nieprawda. Pan Bóg przychodzi więc do każdego z nas i mówi: zabij ojca i matkę, masz mieć w nienawiści ojca i matkę. I oczywiście należy tym czytać tych słów dosłownie, tylko interpretować je jako przynaglenie do wyjścia z domu. To jest kluczowa sprawa, wręcz konieczność, jeśli chcemy iść dalej w życiu. Pan Bóg jest absolutnie świadomy naszych rodzinnych sytuacji, On wie, że są czasem trudne czy zagmatwane. Dlatego na tym etapie wspólnego czytania historii Gedeona warto więc przyjrzeć się wnikliwie naszym relacjom z rodzicami. I to dotyczy wszystkich nas, bez względu na to, czy twoi rodzice żyją, czy nie żyją, czy masz z nimi świetne relacje, czy bardzo słabe. Chodzi o to, by spojrzeć na wszystkie najważniejsze decyzje swojego życia na przestrzeni ostatnich dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat i zadać sobie pytanie, które z tych decyzji podjąłem lub podjęłam, buntując się przeciwko rodzicom lub realizując ich wyobrażenia. Pewnie, że taka konfrontacja jest trudna, bo może się na przykład okazać, że w dziewięćdziesięciu procentach jesteś zbudowany, zbudowana z projekcji swoich rodziców. Jakkolwiek jednak ta projekcja by nie była dobra czy zła, to nie jest twoja. I wiesz, czemu się lękasz? Bo to nie jesteś ty. Bóg przychodzi do ciebie i mówi, kto ci powiedział, że to jesteś ty? A to odpowiadasz, tata mi powiedział, mama mi powiedziała, rodzina mi powiedziała. Bóg zaś odpowiada, jesteś inny. Nawet nie zdajemy sobie sprawy czasami, jak nasiąkamy naszymi rodzicami. Przecież z tego się bierze to stwierdzenie, jesteś jak twój ojciec albo jak bardzo przypominasz swoją matkę. Wiele naszych decyzji to bunt albo aprobata lub jej szukanie w rodzicach. Może czas z tym skończyć i może przestać wreszcie upodabniać do swoich rodziców, a zacząć być sobą.